Dzień dobry, witam serdecznie. Razem z nami trener Młodzieżowej Kadry Narodowej Kobiet Ludwik Buczyński. Panie trenerze, obsada może niezbyt liczna w porównaniu do Keszteli, ale za to bardzo mocna. Zgodzi się pan z nami?
Oczywiście, nie przyjechały już słabe zawodniczki, tylko takie, jak patrzymy po nazwiskach, doświadczone i z tytułami. A te chyba słabsze i z państw europejskich też nie przyjechały i, i tych państw nie ma na Mistrzostwach Europy.
Wczoraj pierwszy pojedynek za nami. Debiutantka Tatiana Pluta, od razu z Rosjanką, zresztą losowanie chyba niezbyt udane.
No jak to w losowaniu. <laughs> Ustawiano raczej losowanie pod gospodarzy, czyli Turcję i, i pod Rosję. No tak przynajmniej po tych drabinkach yy, wygląda.
Dzisiaj pięć kolejnych Polek. Jak można ocenić krótko przed walkami formę, oczekiwania?
No, przyjechały wygrywać. No, to, to, że mamy już medale z losowania, to nie tylko my mamy, cała Europa ma, prawda, bo taka ilość jest w niektórych wagach zawodniczych, że innego wyjścia nie ma. Ale, ale yy, no, bo widziały, widziały wczoraj wszystkie panie walkę naszej Tatiany Pluty i że z Rosjanką walczyła dzielnie do końca, więc no, też będą walczyły. Były do, miały taki cykl przygotowań, że są w dyspozycji dobrej i, i teraz tylko zależy od szczęścia.
Wczoraj widział Pan kilka pojedynków, zarówno grupy młodszej, jak i starszej. Jak poziom walk może Pan ocenić?
Bardzo wysoki. Może dwie, trzy takie zawodniczki przyjechały słabsze, no to boksowały rundę czy dwie, a, a reszta walka do końca i punktacja, jak patrzyliśmy, to trzech sędziów dawało jednej, dwóch sędziów dawało drugiej, prawda? To było takie, no, na styku walki.
Atmosfera?
No wspaniała, warunki bardzo dobre, hotel ładny, blisko yy, waga, badania lekarskie, można trenować, no i do sali nas dowożą i przywożą. Także na razie wszystko jest fajnie.
Czyli jednym słowem możemy się spodziewać dzisiaj na pewno ciekawych pojedynków. Mamy dużo debiutantek w zespole.
No ale to są fajne dziewczyny, ładnie boksują, więc zobaczymy. No też jest ciekaw jestem, jak to, jak to wyjdzie w ringu.
Czyli więcej się dowiemy po pojedynkach.
No myślę, że wieczorem dam sygnał.
Fajnie, czekamy na kolejny wywiad z trenerem. Przypomnę, trener Ludwik Buczyński, trener Młodzieżowej Kadry Młodzieżowej Kobiet, który aktualnie przebywa w Turcji w Ordu i sprawuje funkcję pierwszego szkoleniowca. Liczymy na sukcesy, panie trenerze, i do później, do kolejnej części.
Nie, już początek już był wspaniały. No, na początek tyle medali to każdy by zemdlał, no ale ja zawsze patrzę na wygrane walki.
No fajnie, pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.
Pozdrawiamy.